Spośród nierówności A do D wybierz tę, której zbiór wszystkich rozwiązań zaznaczono na osi liczbowej. No i teraz tak, mamy mm, nierówności z wartością bezwzględną. No i my takie nierówności rozwiązujemy w ten sposób, że weźmy sobie na przykład tą pierwszą. X dodać dwa mniejsze równe dwa. Czyli zrobią nam się dwie możliwości. O, piękna ta strzałka. X dodać dwa będzie mniejsze równe dwa, czyli tak jak było. Albo druga opcja, x dodać dwa będzie z zmienionym znakiem tu i ze zmienionym znakiem tu. I teraz też ważne jest to, co się stanie pomiędzy nimi, no bo tu będzie albo lub, albo i. Zawsze robimy tak, że ten znak, napiszmy go sobie tutaj, on się zawsze przekręca o dziewięćdziesiąt stopni, plus dziewięćdziesiąt stopni. To jest taki trik, czyli zrobi się taki. Oczywiście w tych pionowych nie ma takiego albo takiego, tylko są po prostu taki i taki, tak? I teraz jak w tą stronę albo na przykład w tą stronę jak się przekręci, to będzie też plus dziewięćdziesiąt i wtedy stanie się taki i to jest nasze i, a to jest nasze lub, tak? One mają swoje znaczenie, więc dlatego to jest ważne. Więc w naszym przypadku będziemy mieli i. No i teraz musimy rozwiązać te nierówności, czyli mamy x mniejsze, równe, no i dwa odjąć dwa to jest zero i jednocześnie x większe, równe minus dwa odjąć dwa to jest minus cztery. Czyli jakbyśmy zaznaczyli na osi liczbowej, to zaznaczamy minus czwórkę, zaznaczymy dwójeczkę. I teraz tak, od minus czwórki ma być większy albo równy, czyli kółko zamalowane i wszystko w prawo, a od, a zero to miało być, tu jest zero, a nie dwójka. Ma być mniejszy albo równy, czyli też kółko zamalowane i wszystko w lewo. Skoro jest i, to i oznacza, że rozwiązaniem po narysowaniu tego wszystkiego jest element wspólny, czyli w tym przypadku to. Gdyby było lub, to suma, co nie? E, także to też jest taka różnica, bo tego też nie było na maturze do tej pory. W sensie nierówności z wartością bezwzględną. E, czyli u nas, no od razu widzimy, że to na pewno nie jest nasze rozwiązanie, więc szukamy dalej. E, ty to na poważnie. I już u nas widać, że to nie jest rozwiązanie, więc będziemy szukali dalej. Z tego co widzę, mamy zaznaczoną nie część wspólną, tylko sumę tych przedziałów, więc na pewno będzie nie znaczek i, tylko lub, czyli już to odpada, to odpada, no czyli mamy jedno z tych dwóch, tak?
Teraz mamy tutaj plus dwa, u nas plus dwa już na pierwszym przypadku widzimy tak jakby zrobiło nam zero i minus czwórkę, więc wydaje mi się, że to może być C, ale sprawdźmy dokładnie, jeszcze policzmy, że x plus dwa w wartości bezwzględnej większe równe dwa. No i rozwiązując, to mamy dwa przypadki, x dodać dwa większe równe dwa lub w tym przypadku x dodać dwa mniejsze równe minus dwa, czyli x większe równe zero lub x mniejsze równe minus cztery i to by się zgadzało po narysowaniu, ale sprawdźmy to jeszcze, x minus cztery, zero, x większy równy zero, kółko zamalowane wszystko w prawo, x mniejszy równy minus cztery, kółko zamalowane wszystko w lewo, czyli faktycznie jest to odpowiedź C.